Cześć, witajcie, z tej strony Honorata ze sklepu couleurcaramel.pl. Dzisiaj przychodzę do Was, aby opowiedzieć Wam o nowościach, które w ostatnim czasie wypuściła właśnie marka Couleur Caramel. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Wśród nowości marki Couleur Caramel znajdziemy cztery naprawdę piękne odcienie pomadek, takie po prostu wakacyjne i super bazę pod makijaż. Spójrzcie, ma ona zielony kolor, więc jest to baza idealna dla osób, które borykają się z naczynkami, z zaczerwienioną twarzą. Będzie ona pięknie niwelowała kolor. Także zaraz Wam wszystko opowiem o tych naszych nowych produktach, troszeczkę o składzie bazy, o jej działaniu, a także pokażę Wam kolory tych pięknych pomadek. Zielona baza upiększająca numer 25 to kosmetyk, który na pewno pomoże Wam w ukryciu i zniwelowaniu zaczerwienień, naczynek, które pojawiają się na Waszej twarzy, ale oprócz tego baza ma też działanie takie upiększające, więc sprawi, że Wasza skóra będzie wyglądała na zdrowszą, na bardziej wygładzoną i dodatek takich delikatnych drobinek rozświetlających sprawi też, że ta skóra będzie wyglądała na taką pełną życia, na taką promienną. Baza ma formułę takiego lekkiego kremu nawilżającego o kolorze zielonym, ale kiedy sobie ją wpracujecie już w twarz, rozsmarujecie na skórze, no to ten kolor zielony znika. Także nie musicie się obawiać, że tak jak w przypadku tego kremu korygującego numer 16, że gdzieś tam ten kolor zielony Wam pozostanie na twarzy i będzie go widać spod makijażu. Zobaczcie, kolor praktycznie całkowicie się wchłania w skórę i skóra pozostaje bezbarwna, jedynie z taką fajną powłoczką, która właśnie sprawia, że nasza twarz będzie wyglądała na zupełnie bardziej wygładzoną, bardziej taką wypoczętą i po prostu lepiej wyglądającą. Jeżeli chodzi o bazę 25, no to mamy tutaj 30 ml produktu. Także jest to naprawdę sporo, bo bazy wystarczy delikatna, nawet nie cała pompeczka, tylko nawet połowa pompki na całą twarz, żeby sobie nałożyć, bo jest naprawdę wydajna i nie ma też co przesadzać z jej ilością. Bazy musimy zużyć w ciągu 8 miesięcy, ze względu tutaj właśnie na brak sztucznych konserwantów, ale spokojnie jest to do zrobienia. Bazę możecie nakładać nie tylko pod makijaż, aby przedłużyć jego trwałość, ale po prostu też solo, żeby ta buzia była taka ładniejsza, no i też, żeby te zaczerwienienia, które gdzieś tam pojawiają się na Waszej twarzy, były bardziej zniwelowane. Jeżeli chodzi o skład, no to oczywiście skład tutaj mamy bardzo bogaty. Przede wszystkim znajdziemy tutaj na przykład hydrolat z róży damasceńskiej, masło shea, olej jojoba, olej z pestek moreli, olej ze słodkich migdałów, także same naprawdę dobroczynne dla naszej skóry substancje, które działają nawilżająco, regenerująco i też w pewnym stopniu ochronnie na nasz naskórek. Także Samo dobro zamknięte w takiej buteleczce. Jeśli chodzi o pomadki, no to oczywiście są one w tych nowych, białych, drewnianych opakowaniach. Mamy 4 nowe kolorki, naprawdę bardzo fajne, które za chwileczkę mam nadzieję, że uda mi się tutaj w kamerce pokazać. Są to pomadki takie raczej o satynowym, nawet lekko takim połyskującym wykończeniu, oczywiście bez drobinek. Naprawdę takie letnie, prawdziwie letnie, wakacyjne kolory, także jak znalazł. I oczywiście też skład mają bardzo bogaty w substancje, przede wszystkim nawilżające i odżywiające, więc dodatkowo oprócz walorów estetycznych, jeżeli chodzi o makijaż, no to mamy również pielęgnację zagwarantowaną. I mamy tutaj, jak już wspomniałam, 4 odcienie: 501, 502, 503 i 504. Na pierwszy ogień rzucam pomadkę numer 501 i zobaczcie sami, jest to taki naprawdę fajny, mocny kolor pomarańczowy, troszeczkę taki w sumie pomarańczowo-mandarynkowy, dosyć odważny, ale dla osób, które nie boją się eksperymentować z makijażem ust, no to myślę, że jak najbardziej. Też spójrzcie, że te pomadki nie są takie bardzo, bardzo wyraziste. One tak naprawdę, spójrzcie na dłoń, żeby były mocno napigmentowane, no to trzeba nałożyć wtedy na przykład dwie warstwy pomadki. Jeżeli nałożymy tylko jedną, no to ten kolor będzie zdecydowanie delikatniejszy. Tak to się prezentuje. Tutaj mamy jedną warstwę tylko pomadki nałożoną, tutaj dwie, więc ten kolor możecie sobie po prostu stopniować w zależności od Waszych potrzeb. Pomadka 502, czyli taka moja zdecydowana faworytka. Jest to taki odcień dosyć mocnego różu, jakby troszkę fuksjowego. Nie wiem, czy tutaj ten kolor będzie dokładnie oddany w kamerce, ale musicie uwierzyć mi po prostu na słowo. Jest przepiękny. I tak jak jej poprzedniczka, pomadka 501, tutaj też możemy sobie stopniować ten kolor ze względu na to, ile tej pomadki po prostu nałożymy na usta. Możemy mieć taki właśnie mocniejszy odcień, albo po prostu, kiedy tylko nałożymy jedną warstwę pomadki na usta, taką półtransparentną jej wersję. I naprawdę fenomenalnie wygląda ona na ustach, bardzo fajnie się na tych ustach też utrzymuje, przyjemnie się zjada, równomiernie przede wszystkim. Także wszystkie zresztą te pomadki mają podobną formułę, choć wydaje mi się, że ta 502 ma najbardziej taką właśnie satynową. Pomadki 503 i 504 to takie typowe nudziaki. 503 to pomadka nieco ciemniejsza, a 504 troszeczkę jaśniejsza. Zobaczcie, tak prezentują się te kolorki.
Są bardzo do siebie podobne i też naprawdę fajnie wyglądają na ustach, nawet do takich codziennych makijaży, kiedy chcemy tylko sobie te usta delikatnie podkreślić. Pomadka 503 i formuła tej pomadki jest już taka bardziej połyskująca delikatnie. Też w dwóch wersjach. Większa ilość produktu, mocniejsza wersja, mniejsza ilość produktu, delikatniejsza. I pomadka 504 tutaj od razu obok do porównania. 504 ma też bardzo podobną formułę do pomadki 502. Jest takie masełko fajne, satynowe. I tu szczerze Wam powiem, że to jest taki różowo, delikatne podtony różowe, taki jakby troszeczkę nudziak. Tutaj już mamy delikatnie bardziej widoczne te takie różowawe podtony nudziakowe, ale też pięknie się prezentuje. Także tutaj jest 504, tutaj 503. Myślę, że jak najbardziej w tych nowych wersjach, w tych nowych pomadkach, propozycjach od Couleur Caramel, zarówno osoby, które lubią bardziej zachowawczy make-up, jak i te, które troszeczkę wolą bardziej poszaleć, znajdą swoich faworytów wśród tych pomadek. No bo 501 i 502 to pomadki zdecydowanie bardziej odważniejsze, także do szalonych makijaży jak znalazł. No a 503 i 504 to takie zachowawcze nudziaki. Musicie jednak pamiętać, że te nudziaki 503 i 504 są to raczej takie pomadki ciepłe. Także jeżeli szukacie odcieni o zimnych, chłodnych podtonach, no to zdecydowanie na pewno nie będą to one. Ewentualnie 502 jest takim kolorem neutralnym. 501 już też jest bardziej ciepły, no bo to taki mandarynkowy kolor. Mam nadzieję, że spodobały Wam się nasze nowości i że skusicie się po prostu, żeby wypróbować którąś z pomadek, czy chociażby bazę. Będzie nam bardzo miło, jeżeli dacie nam znać, jak te produkty Wam się podobają, który z nich Was najbardziej zaciekawił. Chętnie przeczytamy o tym w komentarzach. Na dzisiaj się już z Wami żegnam. To wszystko, o czym chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć. Tak prezentują się właśnie nasze nowości. Widzimy się oczywiście już w kolejnym filmiku, także do zobaczenia, trzymajcie się i dzięki za oglądanie.